Ech. Nie ma co już panikować.
Ładuj, ładuj, ładuj.
Już nie ma co panikować, już się zaczęło. Trzeba ochronić ojczyznę.
O, stop, se- sekunda, bo jedna wa- bardzo ważna rzecz.
Damy radę.
Musimy ochronić ojczyznę. Dobra.
zero osiem, czyli tu żniwiarz jeden. Posiłki dostarczone, chłopaki, skaczcie, już, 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 już.
Ech, o kurde! Co jest? Cywile, cywile giną. Cholera.
Żniwiarz jeden, posiłki dostarczone, powodzenia, chłopaki.
Ech. Co jest? Gdzie, gdzie jest wróg? Na razie czysto.
Uwaga.
Dobra, ład ładować się.
Helikopter oberwał.
Już, już. Siadam za kierowcę.
Helikopter oberwał.
Cholera. Wsiadajcie, wsiadajcie, wsiadajcie.
Przesuwajmy linię frontu.
Co jest, cholera? O! Trzymajcie front!
To nie jest niezniszczalny.
Co?
Ten samochód nie jest niezniszczalny, ciśnij.
Zdaję sobie z tego sprawę, ale trzeba trzymać front.
Ciekaj.
A, kurde, palimy się!
Wysiadać.
Wsiadać! A, a, kurde. A. Posiłki! Co jest, kurde? Samolot! O, cholera. Macie R P G? Czekajcie, może w samochodzie tam jest R P G. Ech. Może coś tu jeszcze zostało? O kurde, czołg! Czołg, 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 czołg! Uwaga, tam jest czołg! Co, co to jest teraz? Co robimy? Na razie nie atakuję. Dobra, prze, przeszukajcie go, bierzcie apteczki, cokolwiek, co on tam ma.
A!
Co jest? Co jest? Kurde, las, las, las. Bierzcie go. Halo, żyjesz?
Nasz leży.
Kurde, nie ma tętna, nie ma tętna.
Leży.
Nie żyje. Nie żyje.
Uwaga za tą skałą.
Cholera, nie żyje. Kurde. Cholera. Trzeba poprosić o jakiś samochód. Czy coś. Dzwońcie do bazy, znaczy... Dzwońcie, kontaktujcie do bazy o jakiś samochód. Cholera. Czołg kolejny. Naszych sił nie widać. Co tu się dzieje, kurde? Czy on jest? Ten chyba leży. Radio! Pro, poproście o jakiś samochód opancerzony czy coś. Dobra, na, nasi przyjechali, nasi przyjechali.
Dobra, to nasza wyrzutnia rakiet, czy nie? Znaczy... Ech. Dobra, wsiadajcie do mnie.
Wsiadaj, nie wsiadaj do tego.
Czemu?
Bo w- wezmą cię, nasi wezmą cię za wroga.
A, to jest zbroja, dobra. Gdzieś tu jeszcze jest.
Czemu tu niemiecki czołg jest?
To Joger dwa, wezwaliśmy, wezwaliśmy wsparcie Abramsa.
Tu jest niemiecki czołg.
Widzę. O kurde!
Mamy dwa Abramsy.
Kolejni jadą. Abram zniszczony! Przebijają się! Cześć! Cholera, co tu się dzieje? Dobra, nasi, nasi w czarnym czołgu chyba.
Granat!
Co tu się dzieje? Jason! Jason, uciekaj w górę! Za mną! Cholera.
Dobra, leci do was wsparcie powietrz-, powietrzne.
O ty gnido. Ech. Co jest, gdzie ty jesteś? O, kurde, ty dostał.
Halo, radio.
Uwaga, o, ukryjcie się, leci wsparcie powietrzne.
Dobra, bierzemy go do gułagu.
Biegnij w...
Dobra, bierz go.
Razem z lasem, biegnij w stronę lasu.
Leży, leży, leży. Bierz go, zajmij się nim.
Wstawaj!
Wstaję, wstaję, czołg tu jedzie! Kolejny tył! Twardy, opancerzony. Granata mu rzućcie! Musimy uciekać! Przebijają się!
Gdzie to wsparcie?
Lotnictwo, halo!
Cholera!
Wsparcie lotnicze, potrzebne, pilnie!
Jak oni mnie nie trafiają?
Trzy czołgi!
O kurde. Właśnie widzę, musimy uciekać do miasta, musimy się schować w mieście.
Tutaj Jagger jeden jeden, wsparcie powietrzne w drodze.
Dobra, oni tam są, nie widzą mnie.
James, wracaj na ziemię.
Ech.
Czy tam Jackson, wali mnie to.
Gdzieś tu. Kurde. Ech. Radio, jak tam stan?
Jestem tutaj.
Się jakiś samolot rozbił. O kurde!
Czołg!
Widzę. Dobra, mam, mam nóż, mam nóż.
Gdzie jest kapitan?
Kapitan, nie wiem. Czołg się wywalił. Dobra, strzelaj mu po wizję.
Gdzie jest tym czołgiem?
Wizjer, wizjer dostał. Dobra, wsiadaj do tego samochodu szybko. Człowieku. Ludzie, ludzie, którzy tu w tym jechali, nie żyją już.
Jedź! Wow!
O w dół. O ja ale.
Dobra, tu nie ma gumy.
Jedź stąd!
Hmm?
Człowieku, to jest, to jest potężny nalot. Czekaj, dawaj jakiś, dawaj coś, dobra, czekaj, przykręcę je tu. Dobra, siedzi. Stary, zobacz, ile tu jest broni. Widzisz to? Stary.
Znalazłem strzelbę.
Stary, patrz co tu wisi.
Bierzemy?
Bierz, stary, bierz strzelbę tłokową.
Dobra.
Dobra, i wziąłem to, to, to ten duży kaliber też. O, były dwa. Dobra, stary, teraz można wyjść.
Dobra.
O, kurde, ty! Ej, ciekawe, czemu nam od razu takiego w armii nie dali, co? Jakby nam dali takie coś od razu, to, to by to, to całkiem inaczej by to wyglądało, a my sobie musimy takie bronie kraść.
No.
Znaczy, pewnie nie zdążyli nam dać. Pewnie jakby dojechało jakieś wsparcie zbrojne, to by nam dali.
He.
Niż ten czołg! Weź tu poszukaj jakiegoś R P G czy coś. Szukaj R P G! O cholera. Ten leży za drzwiami chyba. Co tam się stało? Kurde. Ten front jest przerąbany.
Trafili mi w radio.
Ostatni!
Co tu się dzieje?
Co, chodź, chodź, chodź za mną, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Biegnę.
Nie widzą nas. Prawie tu.
Przebiegnijmy może w stronę plaży.
Też tak myślę. Albo nie wiem, do sklepu z ubraniami, stary. Tam się można dobrze zabarykadować. Czekaj, może w mechaniku będzie jakieś auto, dobra? To ty biegnij do sklepu z ubraniami, ja biegnę po, jak ogarnąć jakąś furę.
Dobra.
Dobra. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra. Wezmę sobie w sumie to, jest lżejsze. Nasz się rozbił, cholera! Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Cholera.
Granat.
Tu, tutaj mamy mnóstwo lekarstw i tak dalej. Dobra, to trzeba trzymać to. Ja idę ogarnąć auto, zaraz się widzimy. Jak coś, to żegnaj.
Dobra. Ja się opatrzę.
Dobra, nasi tu też są. Tam są nasi, nie możemy ich zostawić. <coughs> Schowaj to auto gdzieś. <coughs> O, moje nogi. Dobra.
Chodźcie, dawajcie, dawajcie.
Swój, swój.
Tutaj długo zostać.
A nie możemy stąd wychodzić. To jest nasze jedyne miejsce. Mamy jedzenie, mamy wszystko na razie.
Chodźcie tutaj, tu chodźcie.
Ale Rosjanie mogą wiedzieć, że tu jesteśmy.
Chodźcie.
No na razie nie wiedzą.
No chodźcie tu.
Idziemy, idziemy.
Dobra. Tereny zostały przejęte przez wroga, więc nie damy rady. Nie, nie damy rady wezwać posiłków. To by było już bez sensu. Wysłalibyśmy ich tylko na śmierć.
Zostaliśmy sami w tym mieście?
Stój! Dobra. Chodź, chodź, chodź,
Nasz.
E,
chodź, chodź, chodź.
To nasze oni są?
Leży, dobra.
Dobra.
Musimy pomóc znaleźć auto. Dobra, ty.
O.
Jedziemy.
Kto?
Cholera, co tu się <coughs> odwala?
sto dwadzieścia pięć!
Jakie wy macie stopnie?
Szeregowi.
Szeregowi. Dobra. Trzymajcie się blisko mnie. Leży, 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 leży. Przesuń się, wyciągam go z pojazdu.
Bierzcie samochód.
Wsiadać. Wsiadać.
Wsiadaj!
Daj mi prowadzić.
Wsiadaj!
Daj mi prowadzić do cholery.
Już, już, już wykonuję.
Dobra, wsiadaj, jedziemy.
Ja nie wsiądę, nie ma miejsca.
Dobra. Kolejny, uwaga, uwaga.
Kurde, dobra. Kolejni nacierają. No to już prędzej chyba.
Dobra, jedźcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jedź, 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 jedź.
Gdzie? Skąd?
Nieistotne.
O cholera.
Widzę go.
Ech. Jak my dalej żyjemy? O kurde. Dobra, dostał.
Dostał. Jedź.
Kolejny.
To na prawo to nasze?
No nie.
Nie, tu nic nie jest nasze.
Chciałbym.
O kurde. Dobra, zapomniałem, że to pływa.
Do wody. Kolejne.
Ech.
Uwaga.
Jak my spotkamy jakiegoś naszego, to to będzie cud.
Nie spotkamy.
Właśnie, to jest teren wroga.
Przejęli go już?
Już dawno.
To jest dopiero pierwszy dzień wojny.
Jak się bawisz?
Źle.
Fajnie.
Gdybyśmy to wygrywali przynajmniej.
Ktoś jeszcze tu strzela.
Dojeżdżamy.
Zderzyli się.
Ech.
Widzę naszych.
Dostał, dostał.
O to, a, to no nie nas!
A, dziesiątka!
Cholera!
Och, żyjecie?
Ach, chyba.
Wysiada, wysiada. Razem ze mną, ze mną.
Ach, chwila. Muszę wstać.
Nie zmieścimy.
Jedź.
Nie zmieścimy się.
Jedź, jedź! Jedź do przodu! A, jedź do przodu! Jedź i tutaj, tutaj będzie taki... Tutaj będzie taki dom. Do przodu, nie! Nie, jedź drogą! Jedź drogą!
Nie ma panowania.
Dobra. Nie mamy szans.
Jedź drogą!
Nie mamy szans na otwartym polu. Musimy znaleźć schronienie.
Dokładnie, nie możemy jechać. Ukryjcie gdzieś ten samochód. Albo słuchaj się mnie, jedź prosto, jedź prosto, no. Tyłem, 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 tyłem. Cholera. Do przodu. A! Dobra, zgubiam nasz trop teraz. Ech.
Lubią nas.
Uwaga.
Zostań, nie, nie, nie strzelać! Uciszyć się. Uciszcie się.
Na ziemię. Pan.
Na ziemię! Połóż się! Nie wychylaj, połóż się, połóż się! Wszyscy kładźcie się, kładźcie się! Musimy to przeczekać, kładźcie się! O cholera, co to się jara tu? Posłuchaj, jak, jak, jak się czujesz?
Dobrze.
Ach, kurde. Musimy to, musimy to jakoś przetrwać. No, pierwsza noc będzie najgorsza.